Witajcie, witajcie moi kochani, moje piękne kobiety i wspaniali mężczyźni. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, co on myśli, co on czuje, co on zrobi. Ten nasz ukochany mężczyzna lub ta wspaniała kobieta, ta, którą tak kochamy, o której myślimy i z którą niekoniecznie mamy kontakt, lub ten, do którego wzdychamy i mamy nadzieję, że jednak coś nas połączy, że jednak spełnią się nasze marzenia, że jednak będziemy kiedyś razem, lub to ten, którego tak kochasz, z którym jesteś i nie wiesz, co dalej. Jak to będzie? Czy przetrwa, czy nie przetrwa? Co idzie ku nam? Zobaczmy. Zobaczmy, jak się energia będzie rozwijać. Najpierw, dzisiaj zaczynamy z kartą wizji. Zobaczmy, co dobrego niesie los. Jaka energia nam przyświeca. Patrzcie, jest klaun. Klaun, który dźwiga na swoich barkach kobietę. Kobietę w kręgu. I próbuje on wyżonglować, żeby ona została w tym miejscu, w którym jest. Pomaga jej, wspiera ją. No nie wiem. Daje swoje ramiona po to, żeby ona czuła się bezpiecznie. Zobaczcie, w tle mamy karty, karty tarota. Mamy pod każdą postacią siłę. W różnych realizacjach. Siłę. Czyli w tych następnych tygodniach, może dniach, będziecie musiały lub musieli wykazać się siłą. Widać? Zobaczmy, co pisze księga. 9. Wspieranie, dźwiganie ciężaru innych. Nie wystarczy pomóc ludziom podnieść się, ale trzeba potem ich wspierać. Oferowanie siły i wsparcie. Dźwiganie brzemienia w imieniu innych. Zapewnienie wsparcia może przyjmować wiele form moralnych, emocjonalnych, fizycznych, finansowych. Możemy oferować nasze ramiona, aby unieść ciężar lub nadstawić ucho, aby podzielić się żalem. Tutaj błazen oferuje swoje ramiona, na których może prezentować się dziewczyna.
On podnosi ją na duchu, pozwalając jej być tym, na czym skupia się jej uwaga widowni. Jego łagodna postawa zajmuje drugą pozycję, jego tożsamość ukrywa się, jego składka jest zapewniona jako anonimowy dar z dobroczynności lub innego powodu. W tle trzy karty siły służą jako podpory sceny i potwierdzenie wiadomości. Podczas gdy trud i gest jest szlachetny, są w chwile, w których powinniśmy zejść z blasku świateł i zabrać uznanie za nasz układ albo być ostrożnymi, abyśmy nie wykorzystywali stałego pozostawania w cieniu. Kochane, czyli co? Będziecie musiały w tym tygodniu wspierać swojego mężczyznę. Niezależnie od tego, jaką on podejmie decyzję, będziecie dla niego wsparciem. Obojętne w jakiej dziedzinie życia. Może to być finanse, może to być po prostu uczucie, może on ma zwykłego doła i będzie potrzebował waszego wsparcia. A może to wy będziecie potrzebowały jego wsparcia. Zobaczymy, co karty nam mówią dalej. Co nam mówią anioły w tej sytuacji? To mógłby być ten właściwy. Ty już, kochanie, swoją drugą połówkę znalazłaś. Ty już ją spotkałaś lub ją spotkałeś. Więc, kochane, tutaj jest mowa o tym, że ten mężczyzna lub ta kobieta, o której myślicie, to jest tak, to jest ta druga połówka. To jest ten lub ta, o której myślicie. Że on nim jest. Nie, nie mylicie się. To nie są jakieś pierdoły, to nie są jakieś bzdury, które sobie wmawiacie. Że może zwariowałyście, może to już, nie wiem, odbija wam palma totalnie. Nie. To jest on. To jest on i on potrzebuje waszego wsparcia w tym momencie. Zobaczmy, z jaką energią wchodzicie w ten okres. Dziewiątka kielichów. Poczucie szczęścia. Czujecie się szczęśliwe ze swoim partnerem i on czuje się szczęśliwy z wami. Jest bardzo dużo jeszcze niesnasek, jest dużo niedomówionych, nieomówionych, nieuzgodnionych rzeczy, ale to nie zabiera wam szczęścia, ponieważ wy żyjecie tym. Nie ma nic piękniejszego w życiu niż poświęcenie się miłości i życie. Życie razem z człowiekiem, którego się kocha. Kochanie jest dużo bardziej wspaniałe i dające satysfakcję niż bycie kochanym. I dla wielu z Was może, którzy tego jeszcze nie poznaliście, nie zrozumiecie, pamiętajcie, przyjdzie na to czas. Nie jest istotne, nie jest to takie istotne, żeby Żeby was ktoś kochał. Najważniejsze jest to, żeby dawać, żeby czuć, żeby mieć pasję, bo życie bez pasji, moi drodzy, to nie jest życie. I życzę każdemu z was, każdemu, żebyście wszyscy na dzień dzisiejszy, na tę chwilę, w której tutaj jesteśmy, żebyście wszyscy byli ze mną w tej podróży. Ponieważ jeżeli jesteście w tej podróży, to znaczy, że czujecie pasję, że macie miłość, że kochacie kogoś, kto jest warty lub nie wart tej miłości. To jest ruletka. Nie wiadomo, czy będzie tak, czy będzie inaczej. Zobaczmy, co w twojej głowie. Czekasz na wiadomości, kochana. Czekasz na to, żeby w końcu spełniły się twoje marzenia. Ty myślisz o tym. Czekasz na wiadomości, ale ci powiem nawet to, że z jednej strony byś bardzo chciała, żeby te wiadomości były pozytywne lub chciałbyś, ale z drugiej strony boisz się. Ty się boisz tych wiadomości, że okaże się, że nie jest tak, jak myślałaś, że nie jest tak, jak chciałaś, że wręcz przeciwnie, dostaniesz wiadomości o tym, że to koniec. Że znowu mu coś odwali, że znowu nie będzie tak, jak mówi. Boisz się tego, że dojdzie do kłótni, dojdzie może, że będzie tylko seks i nic więcej. To jest twoja obawa, moja droga. O tym myślisz. Ale dlaczego? Dlaczego tak się boisz, skoro go kochasz? Czy boisz się dlatego właśnie, że go kochasz? Może boisz się tego, że on po prostu ci ucieknie? Że może już raz uciekł, może coś zrobił, co spowodowało, że straciłaś wiarę w siebie. Wiesz, życie polega na tym, że jeśli będziesz ciągle o tym myśleć, że no nie wyjdzie, że zrobi to samo, że nie ma co mu wierzyć, nie ma co mu ufać. Kochanie, pamiętaj o tym, że każdy, każdy potrzebuje drugiej szansy. Każdy człowiek ma prawo popełniać błędy, zrozumieć je i naprawić. Dlatego jeżeli on jest teraz z tobą, jeżeli on cię kocha i jeżeli ty czujesz to, że cię kocha, nie bój się, że może coś się schrzanić. Nie bój się, że znowu będzie to, co było. Bo to, co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr. Pamiętaj. Zobaczmy, co u niego w głowie. Oj, no pierwsza karta, no. On kocha, kocha, jest miłość. Jest to najpiękniejsza karta z całej kart tarota. Dwójka kielichów. Ty i on. Dwoje. Dwoje kochających się ludzi.
Pora na następne potwierdzenie. Prawdziwa miłość. Zobacz, on jest przekonany, że on znalazł swoją drugą połówkę. On jest przekonany o tym, że to jesteś ty. I on już nie wątpi. On już nie wątpi. Zobacz, to jest on. On czuje to w każdym swoim zmysłem. On czuje to, że ty jesteś mu pisana. I jeszcze może się trochę tego boi, bo może przeraża go to całe uczucie, co zrobi. Co zrobi, gdy się okaże, że to tak jest. Bo może jest żonaty, bo może nie może być tak po prostu zwyczajnie z tobą. Może bronił się przed tym cały czas. Ale teraz on już wie. Wie, że nie ma szans odwrotu. Że po prostu jesteście na siebie spisani. Zobaczmy, co w sercu. U ciebie. Słuchaj, w sercu ja widzę, że ty drżysz jak osika. Boisz się tych wiadomości. Oj, jak ty się boisz. Ty myślisz, że nigdy do tego nie dojdzie, że nigdy już nie będziecie razem, że to po prostu nie ma szans. Ty nie wierzysz. Ty naprawdę nie wierzysz, ale wiesz co, ja ci powiem, że przyjdzie uzdrowienie na twoją duszę, że ty w końcu zrozumiesz, że może ta droga była bardzo długa, może potrzebowaliście bardzo dużego labiryntu, chodzenia w tom i z powrotem, godzenia się, kłócenia, dogrywania się. Słuchaj, ale na tym to polega. Jak dwoje ludzi może być ze sobą bez docierania się, bez kłótni, bez awantur, bez rzucania talerzami, czy bez emocji? No jak nie ma emocji, no to co? No to jest miłość? Nie. Nie ma miłości bez emocji, ponieważ miłość to jest uczucie głęboko w sercu. Jeżeli coś cię zrani i jeżeli jesteś zazdrosna, a jak mówisz, że nie jesteś zazdrosna, to kłamiesz. To kłamiesz, bo albo go nie kochasz, albo po prostu o tym nie mówisz. Nie chcesz się do tego przyznać. Każdy człowiek, który kocha, jest zazdrosny. I nie mówcie mi, że to niezależnie od tego, że trzeba ufać. No pewnie, że trzeba ufać. Ale bycie zazdrosnym nie polega na tym, że się mu nie ufa lub jej nie ufa. To chodzi o to, że po prostu ona lub on jest twój. I ty nie chcesz, ty się po prostu trochę boisz, tak? No co z tego, że jest 20 kobiet wokół niego i masz powiedzieć, no jest mi to obojętne? No nie, bo on jest twój i masz do tego pełne prawo. Ale wiesz co? Nie bój się tego. Nie bój się, że on odejdzie, bo jeżeli będziesz tak myśleć, to on to zrobi, bo on nie wytrzyma. Psychika mu klęknie.
Od tego ciągłego, a dlaczego, a gdzie byłeś, a kochasz, a nie kochasz, a jak może być, a dlaczego znowu nie zadzwoniłeś, a ja czekałam, a to... Nie, tak nie. Po prostu może powiedz, ja cię kocham, jestem o ciebie zazdrosna. To są moje uczucia, to są moje emocje. A chodzić krętasami i udawać, że jest wszystko, wiesz, cacy, no to nie jest sposób. Ale twoje serce już niedługo poczuje poprawę. Może nawet uwierzysz. Może po prostu potrzebujesz spotkania z jakąś kobietą, może mamą, może babcią, może po prostu najlepszą przyjaciółką, która ci to wytłumaczy. I może zobaczysz jej punkt widzenia i powiesz, okej, ona ma rację. Słuchaj, co to ma za znaczenie? Po co się będziesz denerwować? Po co się będziesz drżeć o to, co zrobić? No może akurat jesteś w takiej sytuacji, że musisz podjąć decyzję, ale wiesz co? Kiedyś ktoś mi powiedział, że jeżeli się zastanawiasz, to już praktycznie decyzja została podjęta. Jak się zastanawiasz, nie wiesz, co zrobić, czy zostać z mężem, czy odejść, czy to jest naprawdę uzależnione od niego, że twoje życie będzie rozgrywać się tylko dlatego, że on tu jest? A może po prostu byś sama podjęła tą decyzję wcześniej, a on był tylko punktem nad i, kropką nad i. Może po prostu potrzebowałaś kogoś, kto przyjdzie i popchnie cię do tego, żebyś zaczęła walczyć o siebie. I doceniaj to, jaką jesteś wspaniałą i cudowną kobietą. Bo niezależnie od tego, czy on z tobą będzie, czy on z tobą nie będzie, musisz podejmować decyzje w swoim życiu niezależnie od wszystkich. Ty musisz wiedzieć, co jest dla ciebie dobre. A skoro będziesz kobietą, która będzie wierzyła w siebie, no to dlaczego on by miał szukać gdzie indziej? No przecież tobą się zainteresował. No przecież powiedział, że jesteś kobietą jego marzeń, że jesteś najpiękniejszą, że chce z tobą być, bo on to czuje w swoim sercu, że ty jesteś jego. No to dlaczego w to wątpisz? Bo co, bo zgłupiał raz? Drugi, trzeci? Jeżeli mu nie ufasz, nie będziesz w stanie mu zaufać i będziesz ciągle się bała o to, że on odejdzie, to daj sobie spokój. Bo się wykończysz. Zobaczmy, co on czuje. No.
Wiesz co, on życzy sobie związku z tobą na długie lata. To nie jest jakieś tymczasowe. On się już tutaj zdecydował. On wie, że jesteś mu przeznaczona. On wie, że on cię kocha, że on sobie nie wyobraża innej kobiety w swoim życiu. Zobacz, spójrz na te piękne dwa delfiny. Tylko wiesz co, on już nie może po prostu. On już jest zmęczony tym tłumaczeniem się ciągłym, wyjaśnianiem. On chciałby po prostu, wiesz co, takiej akceptacji, żebyś ty zaakceptowała w końcu to, że on nie zamierza zmieniać planów, że on nie zamierza uciekać, że on chce pracować nad związkiem i się w niego zaangażować. Pozwól mu na to, pozwól mu być razem z sobą. Bo jak mu nie pozwolisz, to jak ten facet ma się wykazać? Kobito, proszę cię. Daj mu trochę zaufania. Zobacz, on te wiadomości cały czas zaczyna, wysyła. On chce już zacząć, on już pędzi na tym koniu, żeby móc z tobą zacząć nowy związek, długotrwały związek. Na lata, nie na chwilę. Ale on już jest bardzo tym zmęczony, wiesz. On jest zmęczony pokutowaniem za swoje winy. Pamiętaj, czyściec nie trwa wiecznie. Co u ciebie na działaniu? Słuchaj, no może zrozumiesz. Może zrozumiesz, że już czas przestać się bać i wyjść po prostu przed publikę, w cudzysłowie, tak? Zakończ te wszystkie gierki. Zakończ to niskie samopoczucie. Zacznij działać, pokaż, jaka jesteś piękna, pokaż, jaka jesteś bogata, pokaż to wszystko, co ty możesz mu zaoferować. A możesz mu zaoferować to. Patrz, jaka piękna ta karta. Zobacz tam w lustrze, jacy młodzi oni byli kiedyś, a jacy są teraz. I to możesz mu zaoferować, ale ty musisz mu o tym powiedzieć. Powiedzieć, jaką on ma szansę. Musisz mu przedstawić jego szansę i groźby. I pokaż mu to, że on wygra wszystko, będąc z tobą. Wszystko. Wygra gros na loterii, wygra kobietę, o której marzył całe swoje życie. Ale ty mu to pokaż.
Nie mów mu, że jesteś, no ty nie wiesz, no czy on kocha, czy on może inna jest lepsza, a może to... No ludzie, no to co ten chłop ma zacząć myśleć? No co on ma zacząć myśleć, że co, ja jestem jakąś ofiarą losu, jakąś brzydulą, jakąś niedorozwiniętą? Nie, pokaż mu się jako królowa, jak ta siła tutaj na tej pierwszej karcie. Pokaż mu się, że on ma o co walczyć, bo ty jesteś piękna, bo ty jesteś kochanie, seksem samym w sobie, bo ty jesteś niezależna, bo ty jesteś silna, bo ty umiesz o siebie zawalczyć. Co on zrobi? Oj, on nie odpuści. No i chwała mu za to. Wiesz co, on będzie chciał wyjaśnić z tobą wszelkie jakieś niewyjaśnione rzeczy. Bo zobacz, bo tutaj jeszcze są tajemnice, jeszcze dużo musicie sobie wytłumaczyć. On już wysyła te wiadomości, może wyśle ci właśnie wiadomość, nie wiem, może WhatsApp dostaniesz, może nawet maila ci wyśle, a może po prostu tradycjonalnie zrobi to poprzez list. I napisze ci piękny, miłosny list i powie: kochana, kochana, ja już nie chcę udawać. Ja chcę, żeby wszystko się odrodziło. Ja będę walczył o ciebie. Ponieważ co? Jesteś kim? Spełnieniem moich marzeń. I on ci powie, nie wątp, nie wątp, bo nie masz powodu, bo nie masz, kurczę, konkurencji. Nie masz. Żadna kobieta nawet w kilometrze odległości od ciebie nie jest w stanie stanąć sobie przy tobie. Bo ty jesteś wyjątkowa, bo ty jesteś dla mnie ta jedyna. Najpiękniejsza, najcudowniejsza. To z tobą chcę spędzić życie, ponieważ ja czuję, że jesteś moim przeznaczeniem. Piękne czytanie. Ludzie, jak ja kocham takie czytanie. Boże, mam nadzieję, że wszyscy oglądający to wideo jesteście ze mną w podróży. Naprawdę, bo aż mi się łza wokół zakręciła. Teraz, kochani, zobaczmy dla tych wszystkich, którzy naprawdę nie mają kontaktu z tym człowiekiem, który kiedyś tam był w waszym życiu, który kiedyś, nie wiem, no nie macie od dłuższego czasu. Co on chciałby wam powiedzieć? Zobaczmy. Nauka. Tak, ja wiem, że to między nami jest skomplikowane. Karmiczne połączenie, lekcja życia. Ja jestem lustrzanym odbiciem ciebie.
Gdzie powinnaś być silna, a gdzie nie powinnaś pozwolić na to, żebym cię tak traktował. Z pewnością spotkaliśmy się już kiedyś w poprzednim życiu, ale musimy się dalej tego uczyć. Nasz proces jest zawsze jeszcze niezamknięty. Kochanie, czyli jeżeli nie masz z nim kontaktu już od długiego, długiego czasu, on chce ci powiedzieć, że jest szczęśliwy, że mogliście się spotkać. Dlatego, że pokazujecie sobie w sobie wzajemnie swoje cechy, swoje problemy, które musicie razem jeszcze przerobić. Czy razem, czy osobno. Ty w swoim życiu i on w swoim życiu. Ale on wie, że już spotkaliście się nie pierwszy raz. Że to jest nauka. I że na pewno jeszcze nie skończyliście zmagań. No i patrzcie, zapomniałam. Jaki wynik? Najważniejszego zapomniałam. No Jezus Maria, no nowy początek. Nowy początek, dostaniesz zaproszenie od niego do wspólnego tańca. Nie teraz wy, które nie miałyście z nim kontaktu, ale całe czytanie, bo o tym zapomniałyśmy. Nowy początek, początek nowej drogi w miłości, szczęściu i w spełnieniu marzeń. Kochanie, bardzo Ci tego życzę. Zobaczmy jeszcze, co kobiety nam mówią. Jennifer. Twój płacz, twój smutek w końcu dobiega końca. Ty nie możesz się z życia wycofać i do końca życia przeżywać swojej tragedii. Ta sytuacja, ale teraz ta jest do tych kobiet, które nie mają kontaktu ze swoim mężczyzną. Ta sytuacja od samego początku była już przegrana. Ale będzie, poczekaj. Ale nie polepszy się twoja sytuacja, jeżeli będziesz w domu siedzieć i się zamykać. Ty teraz musisz zrobić skok do góry. Obojętnie ile siły będzie cię to kosztowało. Wierz w to, a wszystko będzie lepiej. Z dnia na dzień.
Z dnia na dzień poprawi się Twoja sytuacja. Kochanie, czyli dla Ciebie, jeżeli bardzo, bardzo tęsknisz za tym mężczyzną, z którym miałaś po prostu lekcję życiową, lekcję karmiczną, pamiętaj, że to już od samego początku musiało tak być, nie mogliście być razem, ponieważ jest to partner karmiczny, musieliście się obydwoje czegoś nauczyć. I to było od samego początku przegrane. Ale nie pomoże nic, jak będziesz zamykać się w sobie i cierpieć. Musisz wychodzić do ludzi, musisz zrozumieć, wstać z kolan, podnieść koronę i iść dalej. Bo tylko tak ta nauka coś przyniesie. Dobrze, moi drodzy. I jeszcze, kochani, odpowiedź na wasze pytanie. Już? Gotowe? Lub gotowi? Patrzcie, wyskakuje jedno. Seksualne połączenie. Szanuj miejsce w innych, gdzie obydwoje jesteście jednym. Piękne. Kochani, życzę Wam wspaniałego tygodnia. Bardzo będę się cieszyła, oczywiście za łapki w górę. Piszcie do mnie, zostawiajcie komentarze. Ja teraz postaram się odpowiadać na te komentarze. Oczywiście bierzcie czynny udział w moich live'ach, które są na pewno raz w tygodniu. Teraz będę starała się je robić zawsze w środę, więc możecie się szykować o 20. Dzielcie się tym filmem z innymi. No tak, bardzo Was mocno całuję, dziękuję i do usłyszenia.